Cześć, witajcie na moim kanale i zapraszam na szybciutki unboxing z jednej pozycji komiksowej, jaka mnie interesowała z początku sierpnia, no powiedzmy prawie z początku sierpnia. A co to będzie za pozycja? Już za chwilkę się dowiecie. Paczka, tak jak widzicie, jest księga Gildia. Naciąłem sobie tutaj, żeby było szybciej. Co my tu mamy? To jest komiks Injustice, rok piąty, czyli kolejny tom i chyba z tego, co kojarzę, to jest chyba ostatni już tom tej serii. I widzę, że ten komiks jest naprawdę gruby. Zresztą na stronie Gildii i nie tylko, możecie sobie zobaczyć, komiks ma chyba 472 strony, czyli naprawdę spory grubasek. Nie wiem, czy on nie jest nawet grubszy od pierwszego tomu Injustice, którego mam przeczytany. Pozostałych tomów jeszcze nawet nie ruszyłem, tylko przeczytałem pierwszy tom. To tak na marginesie. Tak jak widzicie, okładka wygląda w ten sposób. Grzbiet i tył. Cena 199,99. I to jest chyba ostatni tom. Także to jest taki króciutki unboxing z jednej pozycji. Ja na razie tego komiksu nie odpieczętowuję, bo powiem wam szczerze, że ja nie wiem jeszcze tak naprawdę, kiedy ja się za niego wezmę. Na razie czytam inne pozycje komiksowe i one są moim priorytetem. Także wybaczcie mi to. Na razie on pewnie będzie leżał sobie na półce i czekał na swój czas po prostu. Także to by było na tyle w tym bardzo króciutkim unboxingu. Napiszcie mi, czy też macie zamiar sobie może go zakupić, może wypożyczyć. Dzięki za obejrzenie i widzimy się w kolejnych moich materiałach. Cześć!